Trzeciego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Szkolniaki maszerują. Ja, babcia emerytka, wstałam wcześnie, tak jak wypada w moim wieku, o szóstej piętnaście. No po prostu nie rozumiem tego zupełnie. Całe życie marzyłam, żeby się wysypiać. Najlepiej do jedenastej, dziesiątej. A tu trach bach. Chodzę spać z kurami i budzę się. Piąta z minutami, no to jeszcze dobra, no może jeszcze przysnę. Szósta godzina. Ojeju, nie, dosyć tego spania. A zwariować można. I nikt mi nie każe. Obowiązki umiarkowane. Wszystko zdążę zrobić dzisiaj. Po co tak wcześnie wstawać? No, może po to, żeby tu przyjść, zobaczyć ten piękny poranek? A to jest dość sensowne wytłumaczenie. Szkolniaki do szkoły, a babcia do lasu. Ach, jest to piękny widok, jak te dzieciaki prują do tej szkoły. Ale przyznam się szczerze, w dołku mnie coś gniecie, bo o, ja wcale bym tam nie chciała być. No i tyle. Szkoła była dla mnie źródłem stresu. Hm, zawsze. Może wynikało to z poczucia mojej niskiej wartości. Ciągle się bałam, że mnie ktoś o coś zapyta. A ja nie będę wiedziała. A trochę mi zostało do dzisiaj. <laughs> To banie się. A właśnie, a propos bania się. Uczę się gadać z moim strachem. Ale nie takim strachem zwykłym. Oj, co to będzie, jak będzie to czy tamto. A co to będzie, jak to i to. A czy ja, a, a, ale gdzie, ale co. Tylko takim strachem, który natychmiast obezwładnia. Taki, gdzie czujesz człowieku lęk, bo cię dźgnie gdzieś albo hmm, tak się zakotłuje w głowie z powodu kręgosłupika szyjnego, tak jak w moim przypadku, że natychmiast przypominam sobie te wszystkie sytuacje, kiedy trudno było trzymać pion. Aha, i te wszystkie rehabilitacje, które nie przynosiły sensownych efektów, i ten strach potęgowany tym, że co to będzie, no może być tylko to, co najgorsze, oczywiście. No i bardzo często było to, co najgorsze. Niekończące się zawroty głowy, mrowienia i potęgowanie tego strachu. I nigdy nie zapomnę, jak Pan doktor od rehabilitacji przy badaniu powiedział: Jezus Maria, ale pani to tu ma jak kamienie. A dotknął mięśni moich ramion. A właśnie, jak kamienie. To napięcie, które w ogóle mnie nie opuszczało. A jak przechodzi w taki stan stały, to wtedy nawet trudno to kontrolować. Wydaje ci się, że już te ramionka są opuszczone, że już się odprężone, a guzik z pętelką. A kręgosłup bardzo tego nie lubi. Uczę się gadać z moim strachem, bo jak mi się tak zrobi byle jako, jak w tej główce się zakolebie, to ja natychmiast wtedy przywołuję w mojej pamięci, to jest oczywiście na porządku dziennym, to ja wtedy przywołuję te wszystkie sytuacje, ten strach spotęgowany, może nawet nie tym, co się działo w tym konkretnym momencie, ale co się wydarzy za chwilę, jakie będą konsekwencje. Może ja już nie będę mogła sama wyjść z domu. I tak dalej, i tak dalej. Uczę się gadać z moim strachem. Wtedy, mając wszystko to w pamięci, co mi moja podświadomość właśnie, właśnie przypomina, właśnie, no ale to wszystko ma służyć temu, żeby, żeby było dobrze, żeby mnie ostrzec, co też się to może wydarzyć. A ja uczę się gadać z moim strachem. W takiej sytuacji, kiedy mnie dźgnie ten strach, tak znienacka naprawdę, wtedy zadaję sobie może trochę głupie pytanie. No i co dalej? I czekam. A tu dalej nie dzieje się nic strasznego, bo minęło, bo odpuszcza, bo aha, daje czas, daje chwilkę na to, żeby wziąć sensowny oddech, żeby pomyśleć sobie, no cóż, wszystko się zużywa w moim wieku. To naturalne, że wysiadkę robi to czy tamto, ale nic nie szkodzi. Jest dobrze. I co dzisiaj zrobiłam po tym ataku strachu? Ubrałam się elegancko, w spodenki, adidaski, bluzeczkę i wystartowałam tutaj.
A właśnie, żeby sobie pogadać z tym moim strachem. Strachy na lachy. Mogłabym brzydko powiedzieć do tego strachu, ale nie, przytulam go do piersi i mówię, dobra, dzięki za przypomnienie, a teraz spadaj, po prostu. <laughs> Nie potrzebuję cię. Wiem, co mam robić. No, ale przyznam się szczerze, że te mechanizmy, które w nas są tak bardzo utrwalone i które czasami potęgują wszystko to, co się dzieje, i tak naprawdę to powiedzenie strach ma wielkie oczy jest bardzo uzasadnione. A klepałam już o tym parę razy. W każdym razie, jak się człowiekowi coś takiego przydarzy z samego rańca, kiedy wstaje w znakomitym nastroju, kiedy wszystko robi jak po sznureczku i radość w sercu i tak dalej, wygląda za okno, a tam piękny świat. A i nagle trach. I nagle trach. I wtedy, człowieku, możesz sprawdzić te wszystkie swoje lekcje odrobione. Czy zostały odrobione dobrze? A, o tym też niedawno mówiłam. Czy dobrze zostały odrobione? Czy umiesz porozumieć się ze swoim strachem? Czy jakaś niewygodna sytuacja nie potęguje od razu w twojej głowie kotłowaniny tych scenariuszy wyłącznie czarnych? Niech się dzieje, co ma się dziać. Jeśli ma przyjść jakiś zakręt, jakiś zgrzyt, no, to widocznie jest taka potrzeba i tamci w górze wiedzą, co jest lepsze dla mnie. A ja po prostu to przyjmuję, akceptuję i nie stawiam oporu. A już w sytuacji, kiedy kręgosłup zaczyna się wygłupiać, to stawianie oporu w postaci napiętych mięśni i tak dalej. Nie, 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 nie. Zresztą myślę, że przy każdej dolegliwości napinanie, takie e, napięcie, które w mięśniach jest, którego trudno się pozbyć albo trudno, trudno odprężyć, nie służy żadnej dolegliwości, a kręgosłup to wręcz tego nie znosi. Więc uczę się gadać z moim strachem. Nie przepędzam go, bo przecież czai się tam gdzieś za rogiem.
Ale jeśli jest, to niech sobie będzie. A już ja sobie z nim porozmawiam po swojemu, jak nikt nas nie będzie słyszał. I tyle w tym temacie. Ten piękny, cudowny, wrześniowy poranek, kiedy uczniaki pędzą do szkoły, a babcie do lasu. Pięknego, spokojnego, radosnego dnia. Z taką refleksją właśnie, że strach ma wielkie oczy. Dobrze go przytulić do piersi i pogadać z nim po ludzku. Tak zwyczajnie. Powinien sobie wtedy iść gdzieś indziej.